Serwus Ferejna, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym krótkim materiale, w którym odpowiem na to pytanie, które na pewno zastanawia Was wszystkich. Kto zgarnął nagrody z ostatniego konkursu na kanale? Ach, i potrwało to trochę dłużej, ponieważ chorowałem, plus jeszcze muszę przyznać, że miałem problem z Waszymi odpowiedziami. Dawno nie widziałem tak słabych odpowiedzi. I bardzo chciałem uniknąć też oskarżeń i zarzutów o to, że te nagrody zgarniają tylko wspornicy, bo pojawił się taki komentarz, ale stwierdziłem, że mam to w dupie i te nagrody dostaną po prostu osoby z, najle- osoby z najlepszymi komentarzami, tak jak zresztą założyłem. Już e, nie szedłem w tę stronę, żeby nagle wyszukiwać może trochę gorszy komentarz, ale nie od wspornika, bo to nie o to chodzi. Tu chodziło o waszą kreatywność, a słabo z tym było. Było bardzo dużo odpowiedzi. Chcę dysk, bo chcę mieć szybszy komputer. No, ja bym chciał szybszy rower, żeby szybciej jeździć, ale czy to coś zmienia? W sensie, no nie, nigdy nie napisałbym tak w konkursie. To nie jest kreatywna odpowiedź, to był konkurs na kreatywność i bardzo dużo osób poległo na tym, więc może przy następnym konkursie jakieś inne zasady, może wy macie jakiś pomysł na to, jakie jest zasady by były waszym zdaniem najlepsze. Słuchajcie, znajdźmy jakiś kompromis, jakiś złoty środek. No ale dobra, nie ma co, bo przyszliście tutaj nie po to, żeby słuchać moich wynurzeń, to chociaż pewnie niektórzy też, bardzo dziękuję, tylko dowiedzieć się, kto wygrał. Więc zacznijmy może od dysku. O dziwo, po dysk niewiele osób się zgłosiło, niektórzy po czasie, tak jak to zwykle bywa z takimi filmami, ale jeden komentarz zdecydowanie wygrał w moich oczach i był to komentarz Raftera dziewięćset siedem, który e, wiersz Brzechwy przełożył na wiersz o dysku Savage Exo. E, Rafter, gratuluję Ci, odezwij się do mnie na priv, ustalimy dalsze szczegóły. E, najlepiej jakbyś napisał na maila, szczerze mówiąc, bo jest szansa, że wtedy to nie zginie, bo i na Instagramie, i na fanpage'u tych wiadomości dostaję sporo, więc nie chcę, żeby to zginęło. E, drugą nagrodą był mikrofon. O mikrofon bardzo się biliście i widzę, że mikrofony to jest jednak coś, co jest, cieszy się dużym zainteresowaniem na tym kanale, więc może powinienem częściej faktycznie wrzucać jakieś materiały i konkursy z mikrofonami. Dajcie znać, co sądzicie. Ale jeśli chodzi o mikrofon od HyperXa, to ten zgarnia Gwizdek, który w bardzo prosty sposób uzasadnił, czemu potrzebuje nowego mikrofonu, podparł to swoją pasją i na dodatek no jest wieloletnim gościem kanału, więc to nie ukrywam, że też na pewno ma jakiś wpływ. Lubię premiować Was za to, że jesteście ze mną. Aczkolwiek tutaj no mimo wszystko pierwsze skrzypce grało to, że komentarz był składnie napisany, był sensownie napisany i był bardzo dobrze podparty czymś. Była motywacja i widać było, że faktycznie Gwizdkowi się przyda po prostu ten mikrofon.
Została trzecia rzecz i tą trzecią rzeczą były słuchawki. I tu byłem trochę zaskoczony, bo te słuchawki są stosunkowo tanie. One nie są jakieś super high-endowe, ale mimo to widzę, że totalnie Was zainteresowały. Ale tutaj zwycięzcą jest Kelembrion, który też w dobry sposób opisał swoje perypetie z poprzednimi słuchawkami, jakie problemy miał, jakie problemy ma. I to mnie kupiło. I to mnie po prostu kupiło, bo nie musicie, wiecie, kreatywność nie polega na tym, że mi opiszecie waszą odyseję kosmiczną z tym sprzętem. Kreatywność polega też na tym, żeby przedstawić takie codzienne sytuacje w niecodzienny sposób, żeby je ubrać odpowiednio w słowa i pokazać je tak, żeby zainteresować kogoś. Tak jak ja się staram to robić w moich filmach. Staram się, to słowo klucz, bo nie twierdzę, że robię to idealnie. Jest wiele rzeczy, które robię źle, ale staram się. I po prostu mam wrażenie, że w tych waszych komentarzach zabrakło starania się. Może się mylę, może się mylę, może się naprawdę staraliście wszyscy, a ja to po prostu źle odbieram. Może tak być. Dlatego nie poddawajcie się. Będą jeszcze konkursy. Mam cały regał z gadżetami do rozdania, do Switcha, także wyczekujcie tego, bo wkrótce zrobimy sobie taki konkurs. Święta idą, więc chcę, żebyście przed świętami jeszcze te rzeczy podostawali, bo one mi są totalnie zbędne. Przy okazji mm, recenzji akcesoriów od PowerA odpalę ten konkurs z akcesoriami, także będzie sporo do wygrania. Będziecie mogli się wykazać kreatywnością, czy czym tam chcecie i zgarnąć przy okazji nagrody. Będzie ich sporo, więc jest większa szansa. Dziękuję Wam wszystkim za udział. Nie traktujcie tego jako roast, jako mój rant, tylko jako feedback, jako uwagę, że można zrobić to lepiej. Po prostu następnym razem pomyślcie o tym, że macie, do, macie szansę wygrać coś wartościowego i warto by było coś równie wartościowego włożyć w swoją pracę. Po prostu pomyślcie o tym. Możecie się ze mną nie zgadzać, możecie zminusować ten film, e, aczkolwiek mam nadzieję, że do kogoś to dotrze, że ktoś zrozumie, że krytyka konstruktywna jest czymś mega cennym i ja sobie bardzo, bardzo cenię to w waszych komentarzach też. Więc znacznie bardziej od takiego przymilania się i chwalenia wolę konstruktywną krytykę, co zrobiłem źle i co mogę zrobić lepiej. Więc budujmy lepszy świat na konstruktywnej krytyce, kochani. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Wróciłem do zdrowia i powoli dokonuję rekonwalescencji, dlatego filmy niedługo będą się pojawiać na kanale. W weekend planuję przysiąść, skończyłem Pikmina trzy, mam masę akcesoriów, także wyczekujcie nowych filmów. Mam nadzieję, że wkrótce się pojawią. E, dziękuję moim wspornikom za wspieranie kanału, tym obecnym i tym, którzy przez trudną sytuację musieli zrezygnować. Pamiętajcie, jeśli macie gorszą sytuację, jeśli wiecie, że nadchodzą gorsze dni, jest trudna sytuacja na świecie, Nawet nie myślcie o tym, żeby pisać do... To znaczy jest mi bardzo miło, jak piszecie do mnie na Discordzie czy gdziekolwiek, że musicie zrezygnować ze wspierania kanału, bo macie gorszą sytuację. Całkowicie to rozumiem. Ja sam nie wiem, jaka będzie moja sytuacja w przyszłym roku, więc jeśli wspieranie kanału to dla was za dużo, jeśli to jest wydatek, który możecie obciąć, żeby żyć lepiej, to zróbcie to. To zróbcie to. Przychodźcie na streamy, oglądajcie odcinki. Ale jeśli macie widmo takie, że może być gorzej, a te pieniądze mogą wam się przydać, to, to zróbcie to. Wyłączcie wspieranie i po prostu zostawcie sobie ten hajs, żeby, żeby go mieć. Po prostu. E, tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, kochani. Do zobaczenia na kanale już wkrótce. W poniedziałek na pewno na streamie się widzimy. A póki co, bądźcie w zdrowiu i do zobaczenia. Serwus.